No, trzeba sprawdzić. O, wszystko ładnie idzie. Jeszcze nowy ciągnik przybędzie do gospodarka. Ha, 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 ha. O, oprysk by kupił. Może jutro? Od prasę. I tego też dość fara by kupił. Po prasu by się ładnie przeprezentowali. Kurde mol. Sąsiad?
Dobry.
Dobry. Ach ta. Mynda sąsiad. Złodziej.
Dobry.
Dobry, dobry, witam pana, co tam panie potrzeba?
Ja, ja tu z ogłoszenia tutaj ciągnik.
Pociągnik?
Yy, bo on do remontu, tak?
A, a...
Z tego co wiem, bo widzę.
Panie, jak do remontu, tam tylko z dwójki nie ma sześciowej, silnik, wszystko P K B, tylko ewentualnie lakier, maskę i te sprawy. A panie, to będzie, to ma robić, a nie jeździć. No i panie, ile szykujesz na ten sprzęt?
No to. A, panie, ja panu dam dwadzieścia cztery i dwie flaszki bimbru i dołożę jeszcze wódkę.
Panie, tu był, panie, to nie za bardzo, tu był taki, co dał dwadzieścia cztery, pan daj dwadzieścia pięć i pan zabiera.
Dobro. Dam więcej, dwadzieścia pięć i pół, dwie flaszki i wódkę panu dodam. Bociana.
O panie, za te bociana to ja pana pochwalę, to będzie dobra. Panie, to pan od razu go zabiera, tak?
Ta.
To panie, pal go pan i pan jedź. O,
Dobra.
O.
akumulator jest, odpalaj go pan. Pan odpalaj i pan jedź.
A coś to są?
To, to panie, żeby się sprawowało, umowa, umowę spiszemy jutro.
To sąsiad?
Dobra.
Coś to?
Do widzenia.
Na razie.
Coś to sąsiad?
Do widzenia.
O kurwa mać.
Menda. Poszedł on do domu? Poszedł. Odkupi mi to menda, są ciągnie ciągnik. A niech ta gospodarka spłonie.